Hi, hello. Witajcie w pierwszym teście na temat słownictwa. Będzie to poziom pierwszy i zestaw pierwszy. W naszym zadaniu należy podkreślić słowo, które pasuje do kontekstu. Przykład. Could you open the window, please? Oczywiście turn on nie pasuje w tym kontekście, ale pasowałoby na przykład do could you turn on the light? Okay, are you ready for the test? So let's begin. Sorry, I cannot come today because I have a stomach ache. Czyli boli mnie brzuch, mam ból brzucha. Wyrażenie a full stomach można użyć w zupełnie innym kontekście. Można powiedzieć I've got a full stomach, czyli mam pełny żołądek, jestem najedzona. The second sentence, spring is definitely my favorite season of the year, czyli jest moją ulubioną porą roku. Pore, e, takie słowo podobne do języka <laughs> polskiego, um, oznacza pory, ale w skórze. Okay, and number three, she took lots of interesting photos of the main market square. Pamiętajcie, że kolokacja photos będzie tworzona z czasownikiem take, czyli take photos. Natomiast make tworzy fajne inne kolokacje lub wyrażenia z innymi konstrukcjami. Na przykład make a mistake, czyli zrobić błąd, pomylić się. Make something clear, czyli coś wyjaśnić. Make room, zrobić miejsce i make sure, upewnić się. Number four, my kid brother caught a cold and had to stay in bed for a few days. A tutaj mamy wyrażenie catch a cold, czyli przeziębić się. Z czasownikiem get mamy dwa jeszcze bardzo podobne wyrażenia. I've got a cold, czyli jestem przeziębiona, i to get cold, czyli zmarznąć. Można też powiedzieć I'm cold, czyli jest mi zimno. Okay, number five, take the cups from the cupboard above the sink. Wardrobe to oczywiście szafa na ubrania. Number six, polite people remember to say thank you. Mówimy say hello, say thank you, say something. Natomiast tell występuje z osobą, czyli potrzebna jest nam tam osoba jeszcze. Tell somebody something. Wpisałam Wam tam jeszcze dwa, dwie fajne kolokacje. Tell the truth i tell a lie. Warto zapamiętać. And the last one, I put my bag on the ground and sat down.
Słowo earth ma troszkę inne znaczenie, zbliżone, ale troszeczkę inne, w znaczeniu Ziemia, planeta Ziemia, albo na przykład stały ląd. Okay. Well, hopefully you enjoyed the test. So, see you in the next episode. Bye bye.